Cześć, witajcie, z tej strony Claoodia. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak wykonać jajko z papierowej wikliny. Na początek będziemy potrzebować 4 rurki z papierowej wikliny oraz formę. U mnie będzie to balonik. Krzyżujemy ze sobą 3 rurki i dodajemy czwartą. Będziemy wyplatać splotem spiralnym w taki sam sposób, w jaki wyplatamy choinkę. Czyli zakładamy sobie pod pierwszą rurką kolejną rurkę, kładziemy na następną, tą rurkę sobie zawijamy dalej i tak w kółko na zakładkę. Po kilku oplotach dodajemy sobie balonik. Końcówki przyklejamy klejem na gorąco, a resztę odcinamy nożyczkami. Teraz pozostaje tylko przekuć balonik szpilką i wyciągnąć go ze środka.
Jajko gotowe. Jak widać, jest to bardzo łatwa i szybka do przygotowania ozdoba wielkanocna. Mam nadzieję, że filmik będzie dla Was przydatny. Dajcie łapkę w górę, jeżeli się Wam podobał i jeżeli chcecie więcej tutoriali z papierowej wikliny. Zachęcam do komentowania i oglądania innych moich tutoriali. Do zobaczenia!